Dzień dobry, dzisiaj bardzo nietypowy odcinek, a mianowicie świąteczny. Tak naprawdę opublikowany będzie w sumie już praktycznie po świętach, a może nawet w trakcie. Bardziej w trakcie. <laughs> Dlaczego niezwykły? Bo tym razem nie będzie ani wiedzy, ani wywiadu. Chciałabym porozmawiać i opowiedzieć coś bezpośrednio do ciebie, dla ciebie, a mianowicie korzystając z tego niezwykłego czasu, takiego, gdzie nie pracujemy i nikt nie pracuje, takiego czasu, kiedy jesteśmy sami ze sobą bądź z najbliższymi i mamy możliwość właśnie refleksji. <laughs> To jest ten moment, w którym chciałabym również się zatrzymać razem z Tobą i życzyć Ci poza spokojnym i cudownym czasem, wyciszeniem, przede wszystkim chciałabym też życzyć bardzo dużo radości, takiego samozastanowienia nad tym, gdzie jestem, z kim jestem, dlaczego jestem. Te pytania często zadają sobie dzieci, a potem jakoś zapominamy, doroślejemy i zapominamy sobie zadać tak ważne pytanie. Również chciałabym życzyć spełnienia marzeń i takiej ruszenia z miejsca, skuteczności w działaniu, tego, żeby nam się chciało właśnie ruszyć, żeby nam się chciało chcieć. To jest taka rzecz, w której bardzo chciałabym swoimi tutaj nagraniami, swoją pracą wspierać Ciebie i inne osoby. I to jest to, czego bardzo Ci życzę. Jeżeli jest coś, z czym sobie nie radzisz albo uważasz, że jest Ci ciężko, to chcę powiedzieć, że to jest bardzo normalne. Każdy, absolutnie każdy tak ma. Tylko jedni się do tego przyznają, inni nie. <laughs> I warto czasami sobie tak trochę uwolnić, odpuścić pewne rzeczy. One albo same przyjdą, albo się same rozwiążą, albo wtedy, kiedy je uwolnimy, to wpadniemy na pomysł właśnie, którą drogą iść i od czego w ogóle zacząć. Tak więc życzę Ci właśnie takiej sztuki uwalniania, odpuszczania, a jednocześnie oczywiście nie rezygnowania z siebie i nie rezygnowania ze swoich marzeń. Zadbania o siebie, zadbania o swoje potrzeby, zadbania też o taki dobrostan, o to, żeby mieć tą przestrzeń i przy okazji postanowień noworocznych niektórzy je robią, inni ich bardzo nie lubią, inni twierdzą, że to zupełnie nie działa. Ci, co mają achievera, to się nie zgodzą ze mną. <laughs> Lubimy mieć listę, lubimy mieć zadania. Może być ich kilka, może być ich kilkanaście na cały rok. W każdym razie, jeżeli tworzysz taką listę i tworzysz takie postanowienia, to zachęcam Cię również do tego, żeby na tej liście znalazła się taka pozycja, w której dbam o siebie. I na liście dbam o siebie w tych postanowieniach noworocznych, żeby tam również dopisać minimum godzinę tygodniowo. Wracając do życzeń, jeszcze raz wszystkiego dobrego, spokoju, ciepła, czasu właśnie dla siebie i bardzo, bardzo dużo radości. Jest nam potrzebny humor, jest nam potrzebne zadowolenie. Cieszmy się z bardzo różnych małych nawet rzeczy. Jak pada śnieg, cieszmy się z tego, że jest pięknie. Jak nie ma śniegu, cieszmy się z tego, że nie jest ślisko. <laughs> Generalnie szukajmy tej radości tam, gdzie się da, bo to nas buduje i właśnie prowadzi, daje siłę i energię do tego, żeby pokonywać te różne trudności, które tak czy inaczej się przydarzają też, uwaga, każdemu, nie tylko wybranym. Tak więc bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję za te kilka minut wspólnych. Wszystkiego jeszcze raz dobrego. Jak to jeden z moich klientów powiedział, też bardzo lubi to określenie. Wszystkiego dobrego. <laughs> W tym roku jeszcze i w nowym roku. I oczywiście słyszymy się za chwilę po nowym roku już z kolejnymi nagraniami. Do miłego zobaczenia. Usłyszenia też.